Mężczyźni często pytają mnie, co powinni zrobić, aby odzyskać kobietę, która od nich odeszła z dnia na dzień. Panowie, kobieta nie odchodzi z dnia na dzień. Nigdy. Ona nigdy nie przestaje cię kochać w jednej chwili. Kobieta dojrzewa do rozstania długimi miesiącami i gdy zbierze w sobie siłę, wszystkie dowody słuszności swojej decyzji, odchodzi bezpowrotnie. Być może przespałeś okres, w którym ona notorycznie ci się skarżyła i błagała o to, abyś się w końcu zaangażował, bo ją stracisz. Nie chciałeś słuchać jej skarg, bagatelizowałeś je. Zmieniłeś się, ale tylko na dzień, dwa. Nawet nie zauważyłeś, że ona w końcu przestała się skarżyć, upominać i prosić. Wiesz, właśnie to był ten czas, w którym coś w niej umarło. Jeśli ignorowałeś jej potrzeby emocjonalne, myśląc, że marudzi i jakoś to będzie, to dziś temat jest zakończony i z jej strony nie będzie kolejnych szans. Bo ile już ich dostałeś przez te ostatnie pół roku? Ona przy tobie trwała, dzień po dniu, wciąż dając ci szansę, wciąż mając nadzieję, że w końcu coś zrozumiesz. Jeśli kobieta jest nieszczęśliwa, to najgorsze, co możesz zrobić, to ignorować ten fakt. Kobieta odchodzi nie za to, co robisz, ale za to, czego nie robisz. Zapamiętaj, że my faceci wracamy z podkulonym ogonem zawsze, ale kobieta, gdy odchodzi, odchodzi na zawsze.